Dzisiejszy wstęp do naszej cosobotniej serii Co jest grane będzie krótki, ale niezwykle treściwy. Po wielu miesiącach ciężkiej, wytężonej pracy mogę wreszcie Was wszystkich przywitać w naszym nowym studiu nagraniowym, które nazwaliśmy Grotą Trolli. Tak więc witam Was wszystkich niezwykle serdecznie w tym ważnym dla nas momencie. Tak więc jak widzicie, zmiany, zmiany w trollu, nie tylko te wizualne, polegające, wiecie, na grze świateł czy kadrach. W tym pomieszczeniu mamy łącznie 4 kadry, każdy z nich przystosowany do nieco innej formy materiału i co jakiś czas będziemy Wam te kadry pokazywali, w zależności od tego, jaki materiał będziemy kręcili dla Was. Wszystko to po to, żeby ta warstwa wideo była jak najlepsza, ale również audio. Jeszcze do nas jadą nasze panele akustyczne, które będziemy montowali tutaj, żeby dostarczać nie tylko w doskonałej jakości wideo, ale również audio informacje o Waszych grach planszowych. Więc również wypadałoby teraz, i robię to z wielką, nieukrywaną chęcią, podziękować wszystkim tym, którzy przyłożyli się do tych zmian, czyli naszym patronom, którzy tak naprawdę sfinansowali w dużej części tę zabawkę, którą teraz my, trolle, mamy i będziemy starali się, żeby wszyscy mogli z tego w jak najlepszej formie korzystać. To dzięki Wam spełniliśmy nasze tutaj trollowe marzenie. Super, mega, mega Wam za to dziękuję. Do tego wszystkiego również z naszymi patrolami, widzami, którzy nas wspierają, czy osobami, które są przedstawicielami różnych wydawnictw, opracowaliśmy pewne zmiany programowe, które to zmiany programowe również będziecie widzieli już od tego tygodnia, pewną zmianę w formule, ale to wszystko już będziecie widzieć. Ja o niej na razie nie będę opowiadał. Wyjdzie to wszystko w praniu. Więc tak jak powiedziałem, zmiany, zmiany w trollu wreszcie nadeszły i ja się niesamowicie z tego faktu cieszę. Ale co zobaczycie już jutro o 8:30? Jutro o 8:30 zobaczycie materiał o, uwaga, recenzentach. Tak, będzie fajnie, miło i ciekawie, więc tym bardziej o 8:30 zapraszam Was przed ekrany. A co zobaczycie w tym tygodniu? W tym tygodniu zobaczycie coś, z czego jestem ekstremalnie, niesamowicie zadowolony. Mianowicie zobaczycie grę pod tytułem Fallout, a ja w tym momencie się pochwalę, że w bodajże ubiegłym tygodniu udało mi się zająć drugie miejsce w takim organizowanym przez amerykańską stronę zrzeszającą fanów Fallouta, drugie miejsce w wiedzy o Falloutie, więc tak się po prostu jeszcze bardziej podjarałem, a jak w tym tygodniu Rebel przysłał mi grę, w którą już jakiś czas temu dłuższe grałem, no to jeszcze bardziej się ucieszyłem. W tym tygodniu prawdopodobnie zobaczycie również stream gameplay z gry pod tytułem Black Angel, o który pytaliście. No i to nie tylko te zmiany, które zobaczycie na kanale. Zresztą sami zobaczcie. Na razie zapraszam Was na kolejny odcinek. Co jest grane? Niezmienne pozostanie tutaj oczywiście fantastyczna, mam nadzieję, formuła, moja fryzura i to, że herbaty w dłoń i oglądamy.
I teraz ten dział zaczniemy sobie nieplanszówkowo, ale też i skończymy nieplanszówkowo. Dlaczego? Ponieważ będziemy zajmować się grami właśnie fabularnymi. Ja jakoś niespecjalnie lubię pojęcie renesans w odniesieniu do gier planszowych i mam na to szereg różnego rodzaju argumentów, ale bardzo mi ten termin pasuje do gier fabularnych. Jakiś czas temu naprawdę z wielkim przytupem została ufundowana gra pod tytułem Zew Cthulhu. Została ufundowana z takim przytupem, że różne media, które się do tej pory nie interesowały grami, nazwijmy to bez prądu, nagle się tym zainteresowały i były zastanowione, o wow, jakie to fajne, co się w tym momencie działo. No właśnie, Zew Cthulhu taką przebitkę niesamowicie zrobił i stąd nic dziwnego, że do tej gry również, żeby zwiększyć jeszcze bardziej zainteresowanie systemem, został wydany co? Zestaw startowy, który dla tych, którzy jeszcze nie za bardzo wiedzą, troszkę się może boją, lękają, w sumie to dobrze, Zew Cthulhu, nie? <laughs> To został wydany taki zestawik, który ma za zadanie ściągnięcie jeszcze większej rzeszy fanatyków.
Co zawiera zestaw? To w sumie w bardzo dużej części dobrze zaprojektowane wprowadzenie do niesamowicie popularnej gry nie tylko w Polsce. Przyznaję, że skrojone jest zacnie. Dostajecie bowiem podstawowe zasady, które spokojnie pozwolą Wam grać, więc okej, idziemy dalej. Abyście specjalnie się nie opóźnili w graniu, macie już gotowe postaci do gry, też fajnie. Do zestawu dołączono również 3 przygody do poprowadzenia przez mistrza gry, które po poznaniu przez niego na pewno spodobają się graczom. Do zestawu dołączono również przygody dla jednego gracza w formie gry paragrafowej i to kupiło moje serce już totalnie. Bardzo dobrze, że takie coś nie tylko klimatycznego dołączono do zestawu. O takim standardzie jak zestaw kości potrzebnych do gry też warto wspomnieć. Tak więc jeśli chcesz zobaczyć, czym się tak naprawdę ludzie jarają grając w RPG, niekoniecznie lubisz klimaty fantasy, ale horror i mrok jest ci bliższy, to zdecydowanie zobacz, o co chodzi z tym całym Cthulhu. Sugerowana cena to stówka, ale zestaw można kupić, przynajmniej ja tak widziałem, już za 80 zł.
Czy macie tak czasami, że grę kupujecie, można powiedzieć, oczami, tudzież wyglądem? Oczywiście, że tak, ponieważ gry kupuje się w dużej części, nie wiem, albo z perspektywy sentymentu, albo jest to rzecz, która skusi Was tematycznie, lub po prostu zainteresuje Was w jakiś taki inny sposób. Ale jeśli mielibyśmy procentowo to rozłożyć, no to zdecydowanie pewne elementy estetyczne na pewno zaważają na Waszych zakupach i teraz się możecie przyznać, czy rzeczywiście tak jest, czy nie jest. Ja akurat od razu powiem, że jak najbardziej tak jest i w przypadku gry Imaginarium tak się właśnie stało, ponieważ ta gra nie ma jakichś specjalnych rewelacyjnych opinii, ta gra nie ma jakoś specjalnie, nie wiem, wybujałej, nie wiem, strony, którą wydawca poświęcił właśnie tej grze. O tej grze właściwie w Polsce niewiele słychać, ale kiedy tylko zobaczyłem tę grę, przeglądając sobie różnego rodzaju strony, gdzie można po prostu poczytać sobie o różnego rodzaju grach, a dokładnie były to sklepy, dobra, co tu ja będę mówił? Ja bardzo często w miejscu, do którego król chodził piechotą, przeglądam sobie gry i właśnie na taką grę wpadłem i oczywiście mnie zainteresowała i stwierdziłem, muszę to mieć.
Wiecie, w grach z mechaniką worker placement niewiele rzeczy jest już mnie w stanie zaskoczyć. Dlatego jeśli już na jakąś się zdecyduję, musi mnie skusić klimat i tak się stało w tym przypadku. Gra utrzymana jest w klimacie steampunkowym, a naszym zadaniem jest niestety jak zwykle wejście do jakiejś fabryki, naprawianie i konstruowanie maszyn. Mówię niestety, bowiem steampunk jest bogatym światem i warto go wykorzystać nieco inaczej. No jednak mamy co mamy, więc gramy, a tu dostajemy nie taką łatwą grę, pięknie ilustrowaną, którą wygrywamy oczywiście zdobywając jak najwięcej punktów. Tak więc jeśli interesuje Was pozyskanie surowców, wymiana, konstrukcja, realizowanie zadań i projektów w otoczce steampunkowej, to spokojnie sięgnijcie po Imaginarium. Na recenzję jeszcze się nie zdecyduję, bo jestem po dwóch partiach, ale co ważne, na tę chwilę wrażenie mam bardzo pozytywne. Zobaczymy, czy się utrzyma.
Wiecie, ostatniego czasu bardzo wiele osób pyta nas o różnego rodzaju zestawy startowe do gier figurkowych. I tak się przynajmniej akurat zdarzyło w moim przypadku, że ja coraz częściej jestem fanem takich kompletnych zestawów startowych, które dają od razu możliwość zagrania sobie, dysponując, nie wiem, dwiema stronami konfliktu lub po prostu mamy jeden jakiś taki zestaw, gdzie mamy już wszystko poukładane, proste zasady, dobra, dawaj, idź od razu i graj. Więc w odpowiedzi na te zapytania chciałbym Wam polecić taki prosty, łatwy zestaw startowy do gry Age of Sigmar. I teraz to bo niektórzy mogą powiedzieć: o matko, Age of Sigmar, co ty polecasz? Polecam to, co lubię, to, co znam i wydaje mi się, że na sam początek przygody z grami figurkowymi taka gra może wystarczyć, która też można powiedzieć, że doczekała się wielu zmian, jeśli chodzi o, nie wiem, zasady, wiesz, nie wiem, podejście do tego tytułu i wydaje mi się, że może to być temat, który się po prostu spodoba. Szczególnie, że do tej gry zostało wydane wiele takich zestawów startowych, jak również tych przeznaczonych dla dwóch graczy, który właśnie w tej chwili chcę Wam pokazać.
Tak jak powiedziałem, jestem coraz większym zwolennikiem kompletnych zestawów figurkowych, które nie tylko dadzą mi opcję wystartowania z systemem, ale dadzą mi bazę do grania z kimś i co ważniejsze, wyjdą nieco taniej. Ot taki zestaw zrobiony według zasady pierwsza dawka będzie prawie gratis, potem zaczniesz dopiero wydawać. I takim zestawem w mojej opinii jest zestaw do Age of Sigmar o nazwie Tempest of Souls, który zawiera dwie już ogarnięte frakcje, dzięki czemu nie będziemy musieli zagłębiać się w meandry formowania frakcji. Zdaję sobie oczywiście sprawę, że to dla niektórych jest frajda i podstawa gry, ale dla osób rozpoczynających zabawę lub nie posiadającej kolejnej dawki czasu na składanie armii, rozwiązanie nad wyraz dobre. Zaoszczędzony czas spożytkujecie na pewno na malowanie figurek, które są niepocięte, niezłożone i niepomalowane. Jeśli lubicie średnio skomplikowane systemy, w które łatwo wejść, myślę, że możecie zastanowić się nad tym, czy podobnym mu zestawem do innych gier figurkowych.
I tak jak powiedziałem, zaczęliśmy sobie ten dział grami nieplanszowymi i skończymy go grami nieplanszowymi, tylko tym razem przeniesiemy się z takich tematów, wiecie, horrorowo, mrocznych, kryminalnych, przeniesiemy się do świata fantasy i zajmiemy się najpopularniejszą grą fabularną, jaka aktualnie się ukazuje, czyli właśnie to będzie gra pod tytułem Dungeons and Dragons, a dokładnie zajmiemy się już podręcznikiem, który jakiś czas temu Wam pokazywałem, że się strasznie zajarałem, że on w ogóle będzie, to teraz mam już go w rękach od jakiegoś czasu, mogłem go sobie poczytać i pewne informacje już takie bardziej ścisłe o tym podręczniku mogę Wam pokazać, zrobić zdjęcia, o tak po prostu, żeby było fajnie. Matko, jak ja na ten system jestem ostatnio zajarany.
Wybrzeże Mieczy to czwarty podręcznik, jaki ukazał się w Polsce w piątej edycji gry Dungeons and Dragons, czyli najpopularniejszej gry fabularnej jak do tej pory wydanej na świecie. Tym razem akcja gry przenosi nas na tytułowe Wybrzeże Mieczy. Myślę, że znane wielu z dodatku do pierwszej części gry Baldur's Gate. W podręczniku, który liczy 160 stron, ale odjąć trzeba kilka na indeks i strony wprowadzające, znajdziemy informacje o historii Wybrzeża Mieczy, sytuacji politycznej i wszystkiemu, co powinniśmy wiedzieć, aby wzbogacić fabularnie nasze przygody. Jednak największym elementem tego podręcznika są aktualizacje ras, pochodzenia i klas. Te zostały rozszerzone, czy w przypadku niektórych uzupełnione, dzięki czemu zyskujemy nowe zdolności czy nawet czary. Zdecydowanie rzecz przyda się tym wszystkim, którzy kierują swoją ulubioną postacią, ale widzieliby ją nieco inaczej zmodyfikowaną. Jeśli lubicie takie rzeczy, to jest to temat dla Was, bo raczej fanów systemu to chyba nie muszę zachęcać.
To teraz przechodzimy do działu, w którym będę opowiadał o zapowiedziach gier, które wywarły na mnie dosyć duże wrażenie, wbiły mi się jakoś w pamięć i chciałbym Wam o nich tych grach opowiedzieć. Pierwsza gra jest to gra pod tytułem Last Aurora, która została oryginalnie ufundowana na Kickstarterze, zbierała mniej więcej 77 tysięcy euro. Jest to gra włoskiego wydawnictwa. Jest to gra postapokaliptyczna, w której naszym zadaniem w takiej mechanice worker placement z dużym elementem zarządzania kart na ręku będziemy musieli uciec z jakiejś planety i zdążyć na ostatni statek. No właśnie, i teraz tę grę będzie wydawało w Polsce wydawnictwo Portal, które to wydawnictwo chce tę grę wbić w klimat Neuroshimy. Jest to bardzo fajne, ale ja jestem strasznie ciekaw, jak oni to ugryzą tematycznie, gdzie nie wiem, kto to będzie przed kim uciekał. Będziemy uciekali przed Molochem, a może Moloch też będzie uciekał, tylko w tym momencie przed kim? No nie mam pojęcia, jestem ciekaw, jak oni to rozwiążą. Druga gra, której jestem bardzo mocno ciekawy i jestem też ciekawy, czy jakieś zmiany mechaniczne w tej grze zostaną poczynione, jest to gra pod tytułem Splendor Marvel. Same karty pięknie wyrysowane. Ja o Splendorze mam taką, a nie inną opinię, ale z chęcią się przyjrzę i zobaczę, sprawdzę jeszcze raz, czy ta opinia moja o Splendorze zostanie podtrzymana, a może jakieś zmiany w stosunku do pierwowzoru. Zobaczymy. Ja tymi zapowiedziami jestem zainteresowany.
Teraz mamy taki niebieski, przyjemny klimat, czyli będziemy zajmowali się grą, którą staram się uratować od zapomnienia, aczkolwiek nie wiem, czy Mr. Jacka grę planszową taką, wiecie, dużą, nie taką malutką, trzeba od tego zapomnienia uratować. Dla mnie była to gra, która spoczywała na mojej półce wstydu, gdzie ja o tej grze dużo dobrego słyszałem, ale jakoś niespecjalnie przyszło mi w tę grę zagrać. Wreszcie w tę grę zagrałem, pokazałem Klaudii i ona powiedziała, że jest to świetna gra i do dzisiaj bardzo często wieczorami spalimy sobie takie malutkie światełko, dyskutujemy o różnych rzeczach, które minęły nas w tym tygodniu czy danego dnia i sobie staramy w tę grę zagrać. Dokładnie jedna osoba wciela się w Kubę Rozpruwacza, który ucieka z miasta, a druga osoba, dysponując różnymi umiejętnościami postaci, stara się tego Kubę Rozpruwacza złapać. Bardzo fajna, dedukcyjna gra, pięknie wykonana, z fantastycznym dodatkiem, który wprowadza nowe postacie z nowymi umiejętnościami. Bardzo prosta, jeśli chodzi o wprowadzenie do świata gier planszowych. Jeden z lepszych tytułów dla dwóch graczy, w jakie w ogóle przyszło mi grać. To teraz jest, wiecie, czerwono i wrednie, czyli Piotrek będzie ratował wasze portfele. Czyli właściwie powinienem chyba ocieplić te kolory, ponieważ to nie jest tak źle mówić o grach źle, żeby ratować wasze pieniądze. Dobra, nieważne. Jakiś czas dawno temu chodziłem sobie taki na konwencie i ktoś mnie zagadał, żebym zagrał w grę pod tytułem Pingwiny z Madagaskaru. I ja, wiecie, tak się zajarałem, bo wiecie, bardzo lubię te klimaty. Musiałem stwierdzić, wow, tu pingwinki, tutaj jakaś gra, jakaś taka kafelkowata plansza, pewnie będzie się coś działo. Nie, w tej grze się totalnie nic nie dzieje. Nie, siadamy sobie do gry, w której będziemy poruszali się bardzo ciekawymi pionkami. Tutaj muszę coś na obronę tej gry powiedzieć. One są wykonane dobrze i jeśli chcemy wydać 59 zł na parę figurek, to dziecku na pewno te figurki się spodobają. Ale poza tym gra jest, no, tam się w tej grze nic nie działo. Ktoś później próbował tą grę bronić i powiedzieć mi, nie, no wiesz, spokojnie, to był taki, wiesz, wariant dla podstawowy. Ja stwierdziłem, dobra, dawaj, pokaż mi rozszerzony. W tym rozszerzonym również się totalnie nic nie działo i troszkę zniesmaczony odszedłem od stolika, ponieważ zmarnowałem na tę grę półtorej godziny swojego życia, a swój czas po prostu zaczynałem, szczególnie ostatnio, cenić. Więc jeśli chcecie ocalić swoje pieniądze i czas życia, który macie, to po prostu możecie ominąć Pingwiny z Madagaskaru. Ja tej gry totalnie nie polecam i nigdy tego nie będę robił, ponieważ jest to gra zrobiona według schematu: zróbmy bardzo, bardzo prostą grę w klimacie czegoś, co jest popularne, to może ludzie kupią, tylko wydaje mi się, że jest to taka trochę technika, która ma krótkie nogi, ponieważ jeśli będziemy próbowali ściągnąć kogoś do świata gier planszowych takimi grami, to on bardzo szybko się od tego odbije, ponieważ stwierdzi, że jeśli wszystkie gry planszowe tak wyglądają, to po prostu ja w tym nie chcę mieć żadnego udziału. I niestety już z 4 osobami, które zagrały w tę grę i mają taką opinię, się spotkałem. Nie polecam. Na koniec i na pożegnanie malutki, krótki dział o nazwie Cebula Korner, gdzie będę już w tym odcinku i w każdym kolejnym odcinku, co jest grane, prezentował jedną, dwie gry, które udało mi się wyhaczyć w bardzo małej cenie i wydaje mi się, że ta gra mogłaby trafić do Waszych kolekcji. Grą, która inicjuje ten dział Cebula Korner, jest gra pod tytułem Legends of Labirynth, czyli jest to gra karciana, która nawiązuje do pewnej gry planszowej, której może jakoś specjalnie bym aż tak chyżo Wam nie polecił, ale gra karciana jest naprawdę dobra, jest pięknie ilustrowana, jest to oczywiście karcianka, więc dla mnie już dla zainteresowania ma +1, jak również jest to gra karciana, w której naszym zadaniem będzie zebranie drużyny, podkładając różnego rodzaju świnie innym graczom. Pierwszy gracz, który zbierze 3 drużyny, wygrywa rozgrywkę. I co ważne, gra kosztuje złotych 19. Link oczywiście w opisie do tego materiału. Tak więc już Was dłużej nie przytrzymując, żebyście sobie zobaczyli może recenzję gry, którą również podlinkowałem, ponieważ o tej grze już jakiś czas temu mówiłem. Żegnam się z Wami, mam nadzieję, że odcinek Co jest grane Wam się podobał i jutro o godzinie 8:30 będziecie oczekiwali odcinka o recenzentach. To tyle na dzisiaj, do następnego razu. Trzymajcie się, hej!